Szanowni Państwo, przeliczyliśmy ilość tych pojazdów, które tutaj mogą parkować, to jest 14 do maksymalnie 16 pojazdów przy takim dużym zagęszczeniu. To miejsce przygotujemy w takiej samej ilości, przy czym jest deklaracja też wykonawcy, że zmieści się nam tam większa ilość miejsc, może 20, może nawet 22 pojazdy, czyli byśmy zyskali tam jeszcze dodatkowe miejsca. To, co było, padło pytanie, ten teren, to jest ten teren zaznaczony na niebiesko. Ten teren jest w tej chwili przeznaczony pod parkowanie prostopadłe, on by został nienaruszony, dalej można by z tego terenu korzystać na tych zasadach, co do tej pory.
Może pozwolimy tutaj naczelnikowi dokończyć, bo to zostało też uwzględnione w naszych pomysłach, dlatego myślę, że najpierw może skończymy, a pytania, czy to, co jeszcze Państwo zauważyliście, czy jakieś inne sugestie, będziemy odpowiadać. Ja jeszcze tylko bym miał prośbę, może, bo nie wiem, czy wszyscy tutaj widzą na tym rzucie, jakby Pan naczelnik przybliżył dokładnie jeszcze raz, co jest co, czyli gdzie mamy blok, gdzie mamy plac budowy, gdzie jest droga, gdzie miejsca parkingowe, te poprzeczne, te prostopadłe. Króciutko.
To tak, dla jasności, tutaj mamy obramówką czarną tymczasowy parking z wjazdem na zielono. Wjazd istniejący jest w tym miejscu też, gdzie mamy taką zieloną kreskę i obwiednia czerwona jest to droga istniejąca. Niebieską obwiednią mamy zaznaczone miejsca parkingowe istniejące, prostopadłe. W tym niebieskim szrafowaniem zaznaczyliśmy miejsca, gdzie ewentualnie stoją w tej chwili pojazdy, które no nie chcielibyśmy, żeby tam stały, gdyż nie mogą tam stać podczas ruchu technologicznego do budowy. No i tu mamy cały teren objęty placem budowy. Nie, zielone, przepraszam, czerwone linie to jest istniejący obiekt przeznaczony do rozbiórki, niebieski to jest nowy obiekt. No i organizacja placu budowy, jakieś miejsce składania materiałów, zaplecze budowy, takie elementy są wymagane przepisami. Już może kolejny slajd. Tak. Szanowni Państwo, jest jeszcze taka jedna opcja, którą też wzięliśmy pod uwagę. Przy tym układzie, który wcześniej był, jest możliwość jeszcze przeniesienia tej altany śmietnikowej w inne miejsce, nie wiem, czy na przykład tutaj, czy jeszcze w inne miejsce.
Przy wjeździe najlepiej, przy wjeździe.
No przy wjeździe, tutaj, Szanowni Państwo, jest wjazd, no nie wiem, czy widać na jakimś slajdzie.
Panie, Boryś, pan jeszcze co?
Na przykład to jest taka, Szanowni Panie, alternatywa, którą...
Ja może powiem, jeżeli...
Wiem, oczywiście. Tak. Jeżeli, ja powiem tak, jeżeli parking, nie będziecie Państwo parkowali przy bloku i zostanie ten parking po prawej stronie, to ta wiata na ten moment zostaje. Bo nie, tutaj, jak panowie mówią, nie musi być przenoszona. To była kwestia tego, jeżeli przenieślibyście parkowanie pod blok, a z drugiej strony byłby przejazd, ale tutaj panowie o tym mówią, że tam ten sprzęt nie miałby możliwości się wykręcić, no to musiałaby ta wiata być wtedy przeniesiona. Na ten moment nie ma takiej potrzeby przeniesienia tej wiaty, ona zostaje.
Ale my chcemy, żeby
Zatoczka. Mówimy, jest zatoczka zielona. Jeżeli ta wiata miałaby być przeniesiona, to byłaby przeniesiona na tą zatoczkę, tak? Na tą zieloną zatoczkę.
Jest taka możliwość, żeby tą wiatę, przepraszam, czy można byłoby tą wiatę wkopać w ten
Przy wjeździe, tak?